Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, zapraszam was na kolejny odcinek serii Kroniki Janka Juniora, Silverrun Forest. Mapa. Jak widzicie, jestem w sypialni. Tak wyjątkowo dzisiaj zaczynamy od sypialni, bo jestem w nowym domku, w swoim domku. I tak. Wow. Dobra. Co mamy? Mamy marzec, no i dzisiaj musimy już posadzić bawełnę. Żeby posadzić bawełnę, trzeba się brać roboty, zakasać rękawy i heja. Muszę się przebić przez krzaki i muszę sobie tutaj zrobić ścieżkę jakąś taką, jakąś fajną, ogarnąć tu jakoś temat, żeby tu miało to ręce i nogi jakieś fajne. Dobra. Także w takim razie, w takim układzie, bierzemy furę, jedziemy. Teraz tak, zastanawiam się, bo przydałoby się spryskać to pole. Tylko teraz co kupić do spryskiwania? Muszę zerknąć, fundusze trochę ograniczone są. Chyba że udałoby się najpierw ogarnąć temat z kamieniami, przywieźć ten no, kruszec do huty. Już przytopić się, tam chyba jeszcze trochę płytki mam jeszcze jakieś do sprzedania, żeby też można było ogarnąć. No ale dobra, muszę się śpieszyć w takim układzie. Tutaj widzę, już kolejna łódka się robi, bardzo fajnie. Ja to zobaczę, czy to już kamienie są pozbierane, jest czyściutko. Fajnie, super to wygląda. A ja muszę kamienie szybko wywieźć. I powinno być także, o, fajna jest ta hala, powiem wam. Mi się nawet dość spoko, fajnie skomponowała. Mam nadzieję, że tu się pomieści cały sprzęt. Tak to wygląda. Także jest ok. No jeszcze muszę mieć miejsce na duży harvester. Nie wiem, czy on mi się tutaj zmieści. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, jak nie, to będę musiał coś osobnego jeszcze postawić. No i tutaj mamy fajną wiatę do tego. Też ciekawie to wygląda. Pomocne. Dobra. Biorę te kamienie, pędzę do tego na kamieniołom, do kopalni. To nie jest kamieniołom, tylko kopalnia.
Także to by trzeba było to przerobić. Przerobić to i ten. Znaczy przerobić, no wrzucić to do kruszarki i później może coś z tego jeszcze wyciągnąć. No nie wiem, czy mi się zrobi ten, jak to się mówi, wapno tam w tej maszynie. No zobaczę. Bo już ten, o rany. Raz już zawoziłem kamienie, ale to mnie nie interesowało, było strasznie mało tego. Tym razem mamy 9400. Zaraz zobaczę, czy to coś da w ogóle, żeby to tam zawieźć, coś zrobić z tym. Pokażę się. Teraz muszę powoli jechać. Dobra. Takie coś jeszcze dzisiaj zimnawo jest, widzę. Jeszcze mrozek przytrzymał dzisiaj. Dobra. O, możemy tędy jechać. Tym razem na skróty. Raz już jechałem z powrotem. Teraz zobaczymy. No, powinienem wyjechać teraz tam przy tym, przy rozjeździe. Bądź niedaleko rozjazdu. Jeszcze taka nieobcykana ta mapa dla mnie. Większość czasu się tutaj skupiam na tym terenie, co tam wycinam drzewa. To tylko co zawiozę tam albo na miasteczko, albo do tego, do starego młynu. No i tutaj, tu zjazd, nawet lepsza droga, myślę. Super. Jeszcze kawałek. Dobra, będziemy myśleć co dalej. Jeśli chodzi o spryskiwacz, to mam, jakby to powiedzieć, mam na oku dwa, bo jeden kosztuje dość sporo, trzeba było wydać gdzieś 200 coś na niego, a drugi kosztuje, jest taki budżetowy, ale jest mniejszy. I właśnie się zastanawiam, który by był najlepszy. Dobra, tutaj muszę przejechać to. O, dobra, jest ok. No i tutaj to wysypiemy. Dobra. Do kruszarki wszystko idzie.
Także trochę pieniążków wpadnie do kieszeni. 1400, ok, niech będzie. No i teraz tylko szybki załadunek. Teraz tylko szybki załadunek. No i będziemy, albo będę sadził, albo kupię tą maszynę do tego, do spryskiwania i spryskam. Jakoś z tego, jakoś tak będzie. Zobaczycie zresztą za chwilę.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't Own shit.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
No jak widzicie, już powoli kończę robotę. <laughs> Sam raz. No normalnie na styk. Jeszcze ciemno robi. Dobrze, że zdążyłem już to zasadzić, tą bawełnę. Mam nadzieję, że to się fajnie przyjmie i będzie rosła. Jeszcze tylko będę musiał sprawdzić, jak wyglądają sprawy z minerałami z tej ziemi. Czy nie trzeba będzie, jak to się mówi, no uszlachetnić trochę tą ziemię. I jeszcze trochę nawozu rozrzucić, czy znaczy opryskać, czy wapno, czy coś tam. Muszę to sprawdzić. Także najważniejsze to dzisiaj miałem zrobić, to zrobiłem. Zostało to dokonane, ponieważ no, to był dzisiaj ostatnie okienko, żeby zasadzić tą bawełnę. Także cieszę się, że się udało, że się powiodło. No myślę, że jutrzejszy dzień będzie bardziej skupiony znowu na wyrębie drzewa, bo muszę coś drzewo uzupełnić, powycinać tam, przygotować plac pod kolejny projekt. Tak, będziemy dalej robić. Jak jest taka możliwość, to czemu nie?
Miasto ma z tego pożytki, ja mam z tego pożytek. Rozwój jak w najlepszym porządku jest widziany. Może nawet dostanę jakieś wsparcie od lokalnego, chociaż tam na razie działam, niczego nie brakuje, powoli wszystko się rozwija, także myślę, że nie trzeba będzie na razie prosić o nic więcej. Mogłem bardziej przy ścianie zaparkować, ale na razie miejsca jest dość. No. Tu już fajnie ogarnięte. Nie wiem, czy to nie trzeba będzie przywieźć, zainstalować coś do mycia tych urządzeń, bo dobrze, bo takie ubrudzone tutaj to jest. Teraz jeszcze tylko to mam do schowania i to będzie chyba na tyle na dzisiaj. Dzień minął pozytywnie, jak zwykle. Fajnie wszystko powychodziło. Nie wiem, gdzie to zaparkować. Ale na razie tak to zostawię, bo nie wiem, czy nie trzeba będzie jeszcze czegoś pryskać. Nie wiem, jak to wygląda tutaj ta sprawa. pH jest ok, widać, tylko nitrogen jeszcze. A tutaj pH ok, nitrogen. No nic, to trzeba będzie pomyśleć na jutro, żeby to ogarnąć ten nitrogen. Udało się również przewieźć rudę do żelaza do huty, także to też będą dodatkowe pieniążki. I co jeszcze? No, to myślę, że jutro w pełni się skupimy nad tym, na wycince tego drzewa. Nie wiem jeszcze, jak sprawa tu się przedstawia z tym, z łódką, czy tu coś brakuje do produkcji, czy nie. No, by trzeba było poprzewozić znowu rzeczy. Płytki, metal. Metal jeszcze jest, ale i tak trzeba będzie jeszcze dowieźć metal. Bele, znaczy bele, no foszty. Deski krótkie, deski długie. No, trochę tego trzeba będzie tutaj przywieźć na ten projekt. Ciekawe, kto tym razem kupi łódkę. Może też no, jakiś szejk. Kto wie. Tylko martwi mnie ta kolejka. Nie wiem, czy oni robią tą kolejkę, czy nie. Jakby stanęła w rozwoju.
Co tu potrzeba? No nic więcej. Tu jest wszystko pełno napakowane. Nie wiem, czy się zawiesiła. Jakieś foszty. A może trzeba przywieźć trochę fosztów jeszcze, żeby to ruszyło. O, ciekawe, ciekawe. Będę to musiał jutro ogarnąć. Teraz po ciemku, żeby szybko zjechać po paletę fosztów. Nie wiem, jak ja załaduję. Jest dość ciemno. Które jest? Nie, nie chce mi się już dzisiaj śmigać z tym. Dobra. Zamykamy interes. Jutro skoczę po te foszty i ogarnę to jutro ten temat. Dzisiaj był dzień w polu, zadanie wykonane w polu, także może jutro tylko tam dokończę kilka tych, no, to nitrogenów pouzupełnić. No, jeśli się da, no jak nie, no to trudno. Dobra, teraz przydałoby się coś zjeść. No i do wyra spać, żeby jutro mieć siły znowu. Dobra. Idę do chaty. Coś przekąsić. A się fajnie zrobiło. Już lato teraz się zbliża. No teraz cieplejsze dni, będzie fajnie. Dobra. Dobra, z tego miejsca już was pożegnam. Także następny dzień będzie bardzo intensywny pracy. Dużo, bo to trochę w polu, trochę przy wyrębie i trzeba trochę przewieźć jeszcze trochę rzeczy. Także będzie trochę. Dobra, pozdrawiam was gorąco. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek niebawem. Na razie, cześć.